Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Alarm przeciwpożarowy. Mateusz bardzo lubił swoją szkołę. Była jasna, kolorowa, a w klasach zawsze coś się działo. Codziennie rano siadał w swojej ulubionej ostatniej ławce i uśmiechał się do kolegów. Pani od przyrody opowiadała ciekawe rzeczy o zwierzętach, pan od muzyki przynosił prawdziwe instrumenty, a pani bibliotekarka zawsze miała w zanadrzu nową książkę o smokach albo rycerzach. Jednak w tej szkole regularnie wydarzało się coś, co nie wszystkim się podobało. Był to sygnał, który dość często zaskakiwał uczniów i nauczycieli. Chodziło o alarm przeciwpożarowy. Był to głośny dźwięk, którego nie sposób było przeoczyć. Rozbrzmiewał w całym budynku i oznaczał jedno: czas przećwiczyć ewakuację. Uczniowie mieli wtedy szybko ustawić się w parach, wyjść spokojnie na dziedziniec i czekać na dalsze instrukcje. Ćwiczenia te miały nauczyć wszystkich, w jaki sposób zachować się w sytuacji zagrożenia. Na początku było to całkiem ciekawe, a nawet ekscytujące. Mateusz miał już w małym paluszku poszczególne kroki działania. Po usłyszeniu sygnału poruszał się niezwykle sprawnie. Od razu wiedział, dokąd iść, a dodatkowo pomagał się odnaleźć młodszym dzieciom z pierwszych klas. Jednak z czasem alarmy zaczęły pojawiać się trochę za często. Znowu? Jęknęła kiedyś Basia, koleżanka Mateusza z klasy. Przecież raptem tydzień temu też był alarm. Może komuś się nudzi i znowu nacisnął guzik, odpowiedział półgłosem Kacper. Nauczyciele też nie zawsze byli zachwyceni. Pani od plastyki musiała kiedyś porzucić cały stolik farb i pędzli, a pan od angielskiego narzekał, że nie zdążyli omówić czasu teraźniejszego. Ale nikt nie był bardziej zirytowany niż pan Ignacy, nauczyciel matematyki. Był to starszy i bardzo poważny belfer, który zawsze miał na sobie idealnie uprasowaną koszulę. Poza tym nosił okulary z grubymi oprawkami, które dodawały mu powagi. Zawsze mówił bardzo cicho, ale jego głos miał w sobie coś takiego, że nikt nie śmiał się z nim sprzeczać. Matematyka była dla niego najważniejsza. Podczas swoich lekcji lubił porządek i logiczne myślenie. Alarmy są ważne, powiedział któregoś dnia z westchnieniem. Ale nie w każdym tygodniu. Człowiek nie może nawet w spokoju tłumaczyć ułamków. Pewnego dnia na jego lekcji miał odbyć się ważny test z całego działu. Pan Ignacy pojawił się w klasie z jeszcze poważniejszą miną niż zwykle.
Dzień dobry, powiedział cicho, spoglądając na zegar. Proszę, abyście odłożyli plecaki i wyjęli same długopisy. Za minutę rozpoczynamy nasz test. W klasie zapadła cisza. Słychać było tylko szelest kartek i stuk długopisów. Mateusz czuł lekkie zdenerwowanie, ale pocieszał się, że z pewnością nic go nie zaskoczy. Przygotowywał się do tego sprawdzianu przez kilka dni. Nagle jednak cisza została przerwana przez głośny dźwięk. Wszyscy znali go bardzo dobrze. Znowu ktoś uruchomił alarm przeciwpożarowy, co oznaczało próbną ewakuację całej szkoły. W klasie dało się zauważyć poruszenie wśród uczniów. Niektórzy poderwali się z miejsc, a inni spoglądali na siebie niepewnie. Byli też tacy, którzy zaczęli w pośpiechu pakować swoje rzeczy. Jednak pan Ignacy nie drgnął nawet o centymetr. Proszę siadać, powiedział spokojnie, ale stanowczo. To z pewnością kolejne fałszywe ostrzeżenie. Nie będziemy z tego powodu przerywać naszego testu. Niczym się nie przejmujcie i piszcie dalej. Ale proszę pana, jęknęła nieśmiało Marysia. Uważam, że nie powinniśmy ignorować alarmu. A jeśli tym razem jest prawdziwy? Chyba sama nie wierzysz w to, co mówisz, przerwał jej pan Ignacy. Z pewnością jest tak jak zwykle, czyli ktoś nie ma nic lepszego do roboty i po raz kolejny zakłóca nam pracę. Nie pozwolę, by przepadł nam test, do którego długo się przygotowywaliśmy. Uczniowie spoglądali na siebie z niepewnością. Dźwięk alarmu trwał dalej, a w ich oczach pojawił się cień wątpliwości. Pan Ignacy wyglądał jednak tak poważnie, że większość posłusznie wróciła do pisania. Tylko Mateusz spoglądał co chwilę w stronę drzwi, a potem w okno. Coś mu nie pasowało. Zwłaszcza gdy do jego uszu zaczęły docierać odgłosy, których wcześniej nie słyszał. Zza drzwi dało się słyszeć niepokojące tupanie setek osób. Wyglądało na to, że ludzie opuszczają szkołę w wielkim pośpiechu. A kiedy Mateusz usłyszał jeszcze stłumione krzyki i piski, wiedział, że dzieje się coś złego. Przełknął ślinę i spojrzał na pana Ignacego. Nauczyciel wciąż siedział przy biurku, poprawiając swoje okulary. Był spokojny, tak jakby histeria z zewnątrz w ogóle do niego nie docierała. Mateusz bał się, że zostanie przez niego upomniany, ale mimo wszystko postanowił zareagować. Odważnie wstał i powiedział stanowczym tonem. Proszę pana, za drzwiami dzieje się coś niepokojącego. Wydaje mi się, że to nie są zwyczajne ćwiczenia. Tym razem jest inaczej.
W klasie zapadła cisza. Głos Mateusza był tak nieustępliwy, że nawet ci, którzy wcześniej się wahali, teraz spojrzeli na drzwi z niepokojem. Pan Ignacy zmarszczył brwi. Przez chwilę nie ruszał się ze swojego miejsca, tak jakby zastanawiał się, czy zareagować. Ale spojrzenie Mateusza było tak poważne i pełne odwagi, że w końcu podszedł do drzwi i powoli nacisnął klamkę. W tej samej chwili do klasy wpadły kłęby szarego dymu. Pan Ignacy natychmiast zatrzasnął drzwi i przekręcił zamek. To pożar, wyszeptał. To nie są ćwiczenia. Po tych słowach odwrócił się do klasy, a w jego oczach pojawił się cień paniki. Wiedział jedno. Wraz ze swoimi uczniami znalazł się w pułapce. Na korytarz nie dało się wyjść, ponieważ był zbyt zadymiony, a zatem wszyscy utknęli na pierwszym piętrze. Dzieci patrzyły na nauczyciela z rosnącym niepokojem. I wtedy z zewnątrz dobiegły ich głośne dźwięki syren strażackich. Straż pożarna! Jesteśmy uratowani! Zawołał ktoś z pierwszej ławki. Mateusz, nie czekając na zgodę nauczyciela, podbiegł do okna. Reszta dzieci czym prędzej poszła za jego przykładem. Na plac przed szkołą właśnie wjeżdżały wozy strażackie. Pan Ignacy stał nieruchomo. Na jego twarzy malowało się coś więcej niż strach. Był zdruzgotany. Gdybym tylko posłuchał alarmu od razu, wyszeptał. Spojrzał na swoich uczniów. Wiedział, że naraził ich na wielkie niebezpieczeństwo i że tylko dzięki Mateuszowi nie skończyło się to dużo gorzej. Zanim zdążył powiedzieć cokolwiek więcej, na zewnątrz pojawiła się wysuwająca się w górę metalowa drabina. Jeden ze strażaków podjeżdżał nią wprost pod okno ich klasy. Był uśmiechnięty i spokojny. Zobaczył przerażonych uczniów, więc tym bardziej chciał dodać im otuchy. Pomachał do nich przez okno i zawołał. Jesteście bezpieczni. Moi koledzy już prawie opanowali pożar. Korytarz jest jednak zbyt zadymiony, dlatego zabierzemy was bezpiecznie przez okno. W klasie zapadła cisza. Dzieci zerkały na siebie, a potem na pana Ignacego. On tymczasem wpatrywał się w strażaka, tak jakby nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Jego twarz nie była już surowa. Teraz widać było na niej zamyślenie i smutek. To przeze mnie, wyszeptał cicho. Zlekceważyłem alarm. Ale te rozmyślania musiały poczekać. W tej sytuacji nie było czasu do stracenia. Tymczasem strażak dał znak ręką. Zapraszam do mnie. Kto pierwszy?
Mateusz rozejrzał się po klasie i zdał sobie sprawę, że nikt nie chce zrobić tego pierwszego kroku. Wtedy postanowił działać. Wiedział, że liczy się każda sekunda, dlatego wyprostował się i rzekł z przekonaniem: Nie bójcie się, strażacy wiedzą, co robią. Gdyby coś się działo, możecie na mnie liczyć. Jego słowa podziałały jak magiczne zaklęcie. Basia, która trzęsła się z nerwów jak galareta, spojrzała na niego z wdzięcznością. W takim razie ja mogę być pierwsza, ale obiecaj, że będziesz mnie asekurował. Mateusz kiwnął głową, a potem pomógł jej wejść na specjalne siedzisko przypięte do drabiny strażackiej. Resztą zajął się już pan strażak. Uśmiechnął się do Basi i rzekł: Trzymaj się mocno. Jestem tuż obok ciebie. A teraz jedziemy w dół. Drabina poruszała się powoli i łagodnie, niczym wielka ręka, która delikatnie przenosiła Basię w bezpieczne miejsce. Na dole czekał drugi strażak, który pomógł jej zejść na ziemię. Tymczasem w klasie dzieci ustawiły się w kolejce. Zrobiły to zgodnie z sugestiami Mateusza. Chłopiec nadzorował całą akcję, starając się dodawać swoim kolegom i koleżankom otuchy. Po kilkunastu minutach wszystkie dzieci były już bezpieczne na dole. W klasie pozostał tylko on i pan Ignacy. Nauczyciel patrzył na chłopca z wyraźnym wzruszeniem. Mateuszu, powiedział cicho, dziękuję ci za twoją odwagę. Mateusz uśmiechnął się do niego serdecznie. Nie ma za co, ale teraz przyszedł czas na ratunek dla nas. Po upływie zaledwie chwili obaj znaleźli się na dziedzińcu przed szkołą wraz z pozostałymi ocalałymi. Nauczyciele dla pewności sprawdzali obecność i ku ich radości okazało się, że wszyscy są w komplecie. Pani dyrektor rozmawiała ze strażakami, a potem weszła na małe podium znajdujące się obok szkolnego boiska. Miała do przekazania kilka słów. Kochani uczniowie, chcę wam bardzo podziękować za wzorowe zachowanie podczas dzisiejszego alarmu. To nie była zwyczajna próba, do jakiej byliśmy przyzwyczajeni. Dziś w szkolnej piwnicy doszło do zwarcia w jednym z urządzeń. Na szczęście sytuacja została szybko opanowana i nikomu nic się nie stało. Niech ten dzień przypomina nam, jak ważne jest, by zawsze traktować alarm poważnie. Wśród dzieci zrobiło się cicho. Nawet ci, którzy wcześniej traktowali alarmy jak zabawę, teraz zrozumieli, że żadnego sygnału nie można ignorować. Po chwili do mikrofonu podszedł pan Ignacy. Wyglądał inaczej niż zwykle. Jego koszula była lekko pognieciona, a okulary przekrzywione. Zaczął przemawiać do całej społeczności drżącym głosem pełnym emocji. Drodzy uczniowie, chciałbym was przeprosić. Zlekceważyłem dzisiejszy alarm. Myślałem, że to kolejne nic nieznaczące ćwiczenia. Uznałem, że test matematyczny jest ważniejszy, a przecież to nieprawda. Priorytetem jest wasze bezpieczeństwo.
Po tych słowach spojrzał w kierunku Mateusza. Dziękuję, że zachowaliście spokój. Jestem z was dumny, że byliście dzielni i gotowi do współpracy ze strażakami. Dziś to wy byliście dla mnie przykładem. Mateusz poczuł coś dziwnego. Z jednej strony nadal był bardzo przejęty tym, co się wydarzyło, ale z drugiej czuł dumę. Bo choć wszystko mogło się skończyć źle, to dzięki współpracy i strażakom wszyscy byli cali i zdrowi. Tego dnia lekcje nie były już kontynuowane. Uczniowie wrócili do swoich domów wcześniej. Rodzice czekali na nich pod szkołą, a każdy z nich usłyszał opowieść o drabinie, strażakach i panu Ignacym, który sam zjechał z okna. Od tego dnia wiele się zmieniło. Alarmy przeciwpożarowe wciąż się zdarzały, ale były rzadsze i lepiej zaplanowane. Dzieci traktowały je poważnie, choć bez lęku. Z kolei pan Ignacy stał się bardziej otwarty. Wciąż był wymagający i lubił ciszę na lekcjach, ale znacznie częściej się uśmiechał. Mateusz nigdy nie zapomniał tego dnia, a to dlatego, że nauczył się czegoś ważnego. Zdał sobie sprawę, że odwaga to nie tylko umiejętność zjechania po strażackiej drabinie. Odwaga uwidoczniła się także w zachowaniu pana Ignacego, który potrafił przyznać się do błędu. A szkoła? Wciąż była kolorowa i pełna życia, a przede wszystkim jeszcze bezpieczniejsza.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.